O, dzień dobry! No, trochę się nie widzieliśmy. A dzisiaj zapraszam Cię na ulubieńców kolejnych miesiąca. I nie wiem jak Tobie, ale mi szalenie szybko mija ten czas. Mamy już marzec. A ja dzisiaj pokażę Ci moje ostatnie perełki. Zapraszam. Zacznę od produktów, które powinny i zapewne tak się stanie, pojawią się w ulubieńcach całego tego roku. Absolutnie rozwaliły system. Jakiś czas temu otrzymałam prezent od marki SENSUM MARE i Wy wiecie, że ja uwielbiam testować nowe dla mnie produkty. Robię to rzetelnie i polecam tylko to, co mi się sprawdza. Dlatego teraz na tapetę wzięłam głównie te cztery produkty i nimi się dzisiaj zajmiemy. A następne pokażę Wam kiedy indziej, mam nadzieję, bo teraz chciałabym się skupić na tych produktach. Na samym początku chcę Wam przedstawić dwie wspaniałe esencje i jest to w ogóle linia AlgoPro i to jest linia, która jest inspirowana zabiegami gabinetowymi i tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Ja mam cerę mieszaną, ponieważ strefa T jest przetłuszczająca się. Mam tutaj widoczne rozszerzone pory. Tutaj na bokach uwielbiają wyskakiwać mi zaskórniki, a reszta twarzy jest ym, sucha. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że byłam lekko przerażona, ponieważ nie używam takich produktów, czyli produktów z kwasami, ale nic bardziej mylnego, to jest absolutny hit mojej pielęgnacji. I na wstępie muszę Wam jeszcze powiedzieć, że wszystkie te produkty, które będę Wam pokazywać, również e, testuje mój mąż. Także mam też jakiś odbiór od y, tej męskiej um, strony, gdzie ta skóra jest też trochę inna. Tutaj trzymam produkt, który naprawdę oboje jesteśmy nim zachwyceni. Jest to wygładzająco rozświetlająca, mikrozłuszczająca esencja, redukująca niedoskonałości skóry. Właśnie jest to produkt z kwasami A H A oraz P H A, które mają zmniejszyć widoczność porów i niedoskonałości skóry oraz zauważalnie poprawić jej strukturę. Esencja mikrozłuszczająca ma też zmniejszyć nam mm, produkcję sebum oraz widoczność zmian potrądzikowych. Em, muszę Wam powiedzieć szczerze, że jestem naprawdę zachwycona tym produktem i nic lepszego nie mogłam wprowadzić do swojej pielęgnacji. Pamiętajcie jednakże, że używając jakichkolwiek produktów z kwasami, należy pamiętać o takich rzeczach, z czym ich nie łączyć. Pamiętajcie też o tym, że jeżeli używacie takich produktów, to już bez S P F-a rano się po prostu nie ruszacie. Dla kogo jest ta esencja? E, tak naprawdę dla osób, które mają rozszerzone pory, dla osób, które mają cerę mieszaną, tłustą, trądzikową, e, normalną, e, z zaskórnikami, z niedoskonałościami. Jak Wam wspomniałam, mam zaskórniki, które absolutnie żadną pielęgnacją domową mi po prostu nie schodziły.
Tylko i wyłącznie pod okiem specjalisty byłam w stanie się ich pozbywać i bingo! Teraz pozbyłam się ich sama. Tych produktów używam już naprawdę e, dłuższy czas i muszę stwierdzić, że no, zniknęły mi te zaskórniki tutaj, zwęziły się pory i nie przetłuszcza mi się tak strefa T. I u mnie to absolutnie zadziałało. Po prostu jestem zachwycona, więc jestem naprawdę zadowolona z tego produktu. Muszę też tutaj wtrącić, że jestem posiadaczką cery wrażliwej. Także moja cera bardzo szybko mi pokazuje, czy coś jest dla mnie, czy też nie. I tutaj naprawdę ta esencja mnie nie podrażniła. Ona zrobiła tyle dobrego. Mój mąż natomiast ma delikatne blizny potrądzikowe. Powiem Wam, że jego skóra jest tak pełna blasku, jest tak promienna i faktycznie bardzo ładnie wyrównał mu się koloryt tej skóry. Ja, ja w ogóle też mam skłonność do przebarwień i one mi naprawdę świetnie poznikały. Tutaj dosłownie to, co producent napisał, to zostało spełnione, więc ja nie mam tutaj więcej nic do dodania. Jeżeli szukacie czegoś takiego, to Wam serdecznie polecam. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. Drugi produkt to jest mój totalny zachwyt, ponieważ jest to nawilżająco odbudowująca esencja, wspierająca barierę hydrolipidową z ceramidami. I Wy już wiecie na pewno, dlaczego pokochałam ten produkt, bo ma ceramidy. Ja wszystko kocham, co ma ceramidy. Plus ektoinę. I tak naprawdę ten produkt jest boski, bo jest w formie takiego mleczka. Zobacz tylko. To jest jak takie mleczko. To jest plaster dla Twojej skóry. Cudowny zapach, świetna konsystencja, idealna na noc, idealna na dzień i tak naprawdę dla skóry wrażliwej, suchej, podrażnionej, dla tych, co walczą z odbudową bariery hydrolipidowej. No po prostu dla wszystkich tych, którzy potrzebują nawilżenia, ta esencja się po prostu rewelacyjnie sprawdzi. Muszę też wspomnieć, że taka esencja idealnie sprawdzi się, kiedy e, jesteście podczas kuracji retinoidami albo kwasami, e, bądź naprawdę jeżeli macie problem z Waszą skórą i ona jest nadmiernie przesuszona, e, bądź macie właśnie zaburzoną barierę hydrolipidową, to jest produkt, który się idealnie Wam sprawdzi. To jest otulający plaster na moją cerę. Ja uważam, że obie te esencje są absolutnie warte swojej ceny. Te dwa produkty majstersztyk, polecam. Ten produkt jest bestsellerem na stronie Sensum Mare i jest to właśnie też z linii Algo Pro, wysoce zaawansowane serum przeciwzmarszczkowe z potrójnym peptydem. I oprócz pięknego opakowania, I bardzo ciekawego koloru, jaki ma ten produkt, bo zobaczcie, no piękny baby blue. To serum ma działanie przeciwzmarszczkowe, nawilżające oraz liftingujące, także świetnie sprawdzi się również dla cery dojrzałej i tej, która widzi już pierwsze oznaki y, starzenia. To serum naprawdę uwielbiam nakładać rano, jak i wieczorem. I ja naprawdę u siebie już widzę pierwsze oznaki starzenia, no mam już te zmarszczki, nic na to nie poradzę. I gdzieś tam ta jędrność i elastyczność skóry, no też tutaj podupada. No co, będę Was oszukiwać, no. A jako że te peptydy są bardzo fajnymi składnikami, bo ona się zrobiła bardziej taka jędrna, elastyczna, miękka, żeby te zmarszczki były bardziej wypełnione, a jednocześnie właśnie jeszcze nawilża, odżywia. Także jeżeli widzisz u siebie pierwsze oznaki starzenia, bądź masz już cerę dojrzałą, to ja uważam, że nie ma nic lepszego niż wprowadzenie do swojej pielęgnacji, do swojej rutyny, no takiego właśnie serum. I dzisiaj pokażę Wam jeszcze jeden produkt yy, i będzie to produkt do włosów, gdzie ja nie wiedziałam, że Sensum Mare posiada produkty do włosów. Oh my god! To jest Algo Hair, humektantową odżywkę i maskę nawilżającą. I powiem Wam, że już dawno żaden produkt włosowy nie zrobił na mnie aż takiego wrażenia. Ja na przykład bardzo lubię humektanty, ponieważ one właśnie nawilżają nasze włosy. Jako że ja ostatnio mam y, włosy właśnie takie, które wymagają tego nawilżenia, odżywienia, to po humektanty sięgam bardzo często. I muszę Wam powiedzieć, że mój mąż jest równie zakochany w tej odżywce, w odżywkomasce jak ja i to jest produkt, po który chyba najczęściej oboje sięgamy, odkąd leży on pod naszym prysznicem. Przede wszystkim zapach. Słuchajcie, zapach jest naprawdę obłędny. Ten zapach jest bardzo taki elegancki i bardzo taki zmysłowy. I ten zapach jest na maksa uwodzicielski, <laughs> uważam. Naprawdę, to jest zapach, który bardzo przyciąga. Ale przede wszystkim jest to zapach, który pozostaje na naszych włosach po zmyciu. Czyli ja dzisiaj, rozpuszczając włosy z warkocza po całej nocy, pierwsze co poczułam, to taki piękny zapach właśnie tego produktu. Jest on wybitny. Ten produkt ma też dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli ciut więcej niż my zwykle mamy w swoich odżywkach, bo tak spojrzałam pod prysznicem, że zwykle jest to te dwieście mililitrów, także bardzo fajne, ale co muszę powiedzieć? Ja generalnie jestem osobą, która nie oszczędza przy nakładaniu produktów do włosów, ale tutaj muszę powiedzieć, że bardzo pozytywnie się zdziwiłam, ponieważ nakładam o ponad połowę produktu mniej niż zwykle. Wydajność tego produktu jest niesamowita. Tutaj niewielka ilość wystarczy, aby był efekt na włosach, który jest na pewno widoczny od razu po zmyciu tego produktu. Jeżeli macie włosy matowe, szorstkie, zniszczone, suche, to ta Odżywka doda Wam nawilżenia, lekkości i połysku oraz pozostawi taki bardzo fajny zapach na tych włosach. Jeżeli będziecie robić zakupy na stronie, a w ogóle polecam Wam zajrzeć na stronę Sensum Mare, ponieważ przed chwilą sobie zajrzałam na ich stronę, żeby zobaczyć, czy jakiś z tych produktów jest na promocji i muszę Wam powiedzieć, że teraz jest genialna promocja, ponieważ jest dwa plus jeden i tutaj zerkam sobie na mojego laptopa. To jest promocja, gdzie kupisz dwa produkty, a trzeci najtańszy otrzymujesz za jeden grosz. Czy jest lepsza promocja, aby kupić dla siebie bądź w prezencie mm, produkty i je przetestować? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Przede wszystkim jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak te produkty są wydajne. Powiem Wam, że ja naprawdę tych produktów używam i zużycie jest niewielkie. A żeby było ym, ciekawiej, pamiętam, jak pierwszy raz używałam sobie tych produktów i mój mąż był w łazience i ja powiedziałam po pierwszym użyciu, kiedy to się zdarza, słuchajcie, to jest tak jak strzała Amora, żebym ja użyła pierwszy raz produktów i powiedziała do Maćka tak, już płaczę, że te produkty mi się skończyły. Uważam, że jest to najlepsza rekomendacja tych kosmetyków. Także jeżeli macie ochotę mm, poznać produkty, które działają, bo tutaj naprawdę w pełni to, co producent obiecywał mi, jak sobie czytałam, zanim zaczęłam testować, to to wszystko zostało spełnione. Ja tutaj nie mam do czego się przyczepić. Po prostu uwierzcie mi na słowo, bo wiecie dobrze, że od lat zawsze Wam szczerze mówię, co myślę. Jak coś jest bublem, to po prostu jest bublem. Natomiast to, to jest hit. To jest hit tego roku. Polecam serdecznie. Płynnie przejdziemy sobie do produktów, które są em, kosmetykami i ich po prostu nadużywałam i są warte pokazania. I przede wszystkim e, zacznę tutaj od produktów, które są nowością u Miyo i to są e, produkty, z którymi się nie rozstaję. Właśnie przed chwilą musiałam pogrzebać w mojej torebce, aby znaleźć ten kolor. I e, jeśli chodzi o te produkty, to znajdziecie rolkę na ich temat em, na moim profilu. Ja Wam pokazuję każdą z tych konturówek na sobie i na pewno już wiecie, jeżeli mnie tam oglądacie, że znalazłam konturówkę, która jest w kolorze dosłownie moich ust i jest to ta konturówka zero dwa od Miyo. To są konturówki Lip Shaper Miyo z Beauty Vitrix, czyli z Vanessą i są to konturówki, które są naprawdę bardzo, bardzo trwałe, co też Wam pokazałam w filmiku, ponieważ może i są bardziej tępe podczas nakładania i troszkę ciężej je rozłożyć, a bynajmniej rozblendować, bo one bardzo szybko jakby zastygają, ale co dzięki temu mamy? Mamy fenomenalną trwałość, czyli ja tą konturówkę nakładam rano i tak naprawdę nie interesuje mnie to, czy coś zjadłam, czy coś wypiłam, ona cały czas ze mną jest. Trzy niesamowite kolory.
Bardzo neutralny nudziak, bardzo taki, taka fajna ciemna czekoladka oraz właśnie taki mm, brudny róż, który jest dosyć zbliżony do odcienia mojego, moich ust. Są absolutnie fenomenalne i ja w ogóle muszę zamówić sobie tira tej konturówki, także jeżeli szukacie czegoś pięknego i trwałego, to polecam przetestować sobie te konturówki, bo myślę, że Was nie zawiodą. Sezon na wysuszone usta wciąż trwa, a ja wciąż niezmiennie Wam polecę produkt, tylko teraz pokażę Wam nowy zapach. Jest to Insta Kiss Pocket Mio z Beauty Tricks i jest to Sherry Candy. To jest najpiękniej pachnący balsam do ust ever. Nie dosyć, że ma bardzo delikatny taki kolor, um, delikatnie taki wiśniowy. Jest to balsam, który jest niezwykle odżywczy, nawilżający. No ale cóż mam Wam powiedzieć, kochacie zapach wiśni, takiej konfitury, prawdziwej konfitury wiśniowej? Mm, no to właśnie, to jest ten zapach. Nawilżenie, odżywienie, tak jak wspomniałam, w ciągu dnia czy na noc grubsza warstwa i będziecie naprawdę zadowoleni. Jest to produkt, który uwielbiam i znajdziecie też w innych zapachach, każdy znajdzie coś dla siebie. Jak już jesteśmy przy marce Miyo, to muszę Wam pokazać róż, który um, naprawdę nadużywałam w tym miesiącu. Ja mam tak, że zwykle kompletuję na cały miesiąc bądź najbliższe tygodnie swoją kosmetyczkę i tam pakuję produkty, których naprawdę używam cały czas w kółko, w kółko i w kółko. I właśnie w tym poprzednim miesiącu y, najczęściej używanym przeze mnie różem był Cheeky Blush od Miyo, ale w kolorze zero pięć. Wow! Tak wiem, robi wrażenie, bo jest to naprawdę przepiękny Barbie Pink i powiem Wam, że chyba nie spotkałam osoby, która by się w nim nie zakochała. On wygląda bosko, bosko na twarzy. Jeżeli lubicie takie odcienie różu, to nie pozostaje mi nic innego, jak Was zachęcić do przetestowania. To jest róż w ogóle, który ma bardzo fajny pigment, przepięknie się blenduje i rozkłada na twarzy, nie robi plam, cudownie naprawdę się prezentuje i wtapia. Macie też tutaj lusterko, także to opakowanie jest naprawdę solidne, jest po prostu przepiękne. I tak jak wspomniałam, zero pięć to jest po prostu mój ulubiony odcień na ten moment. Jeśli chodzi o konturowanie na mokro, to tutaj pokażę Wam dwie paletki. Niestety takie użytkuję, że starłam markę Paese. Ale to jest marka Paese. To są paletki do konturowania, dwie wersje kolorystyczne i jedna to jest wersja cold, a druga to jest wersja warm. Tak jak Wam wspomniałam, to są paletki, proszę bardzo, których nadużywałam i nadużywam. Tu jest wersja warm, tutaj jest wersja cold. W jednej i w drugiej znajdziecie przepiękny róż oraz przepiękny kremowy bronzer. Niejednokrotnie Dostałam od Was wiadomość, jak widzieliście na moim Instagramie te produkty, że one wyglądają, jakby się po prostu same rozkładały na twarzy i się same blendowały, wręcz niemożliwie łatwo to wygląda. I teraz Wam powiem, jaka jest prawda. Prawda jest taka, że one po prostu takie są. Że tutaj niewielka em, ingerencja pędzla bądź gąbki i te produkty po prostu są rozłożone. Co ja poradzę? To jest taka formuła, która po prostu się idealnie blenduje, nie robi plam, bardzo szybko się nimi pracuje, przepięknie wyglądają na twarzy, każdy znajdzie coś na, dla siebie, kolory są przepięknie dobrane, no po prostu cud, miód, orzeszki. I ja uważam, że już dawno żadne produkty do konturowania na mokro nie zrobiły na mnie takiego dobrego wrażenia. Polecam. Mam jeszcze dla Was domową polecajkę, mianowicie bardzo przyciągający uwagę zapach. My mamy taki zapach do kontaktu w łazience marki Airwick e, i on nam się super sprawdza i wiadomo, tutaj macie różne e, wkłady, e, które sobie wymieniacie z czasem, jak to Wam po prostu tutaj już nic nie będzie. I powiem Wam, że zapach, który po prostu przyciąga uwagę po wejściu do nas do ubikacji, to jest zapach, który nazywa się aromatyczna brzoskwinia i morela. I jeżeli znajdziecie gdzieś ten zapach, to Wam serdecznie polecam, ponieważ on pachnie tak świeżo, owocowo, ale ja nie mogę mieć zapasu, zapachów, które są mm, obrzydliwie słodkie albo obrzydliwie jakieś zbyt mm, poważne. Nie wiem, jak to nazwać. Po prostu u mnie musi być balans i nie mogę mieć czegoś, co będzie natarczywym zapachem. Ja muszę mieć coś, co po prostu y, będzie spójne, harmonijne, nie będzie ani za słodkie, ani za takie mdlące. Um, I to jest idealny balans. Ta brzoskwinia z tą morelą, wow. I powiem Wam szczerze, że ja byłam na początku zawiedziona tym zapachem, ponieważ ja po jakimś czasie przestałam go czuć. I myślałam, że to jest totalnie beznadziejny zapach, ale nic bardziej mylnego, ponieważ każdy po wejściu do naszej toalety pyta, co jest za zapach. I ja zrozumiałam, że po prostu ten zapach jest tak spójny, jak idealnie dobrane perfumy z nami. Czyli jeżeli coś jest tak spójnego, to przestajemy to czuć. Po prostu nie czujemy tego i one są tak idealnie dopasowane, że stwierdziłam, że naprawdę nadaje się ten zapach do ulubieńców miesiąca, bo jest zachwycająco piękny. I ostatni ulubieniec, który Wam pokażę, bo uważam, że jest po prostu wart pokazania, zwłaszcza że bardzo często mnie o te produkty pytacie. Tutaj chodzi o moją biżuterię z kamieni naturalnych i ten naszyjnik to jest naszyjnik, który nadużywałam w ostatnim czasie najczęściej i do większości stylizacji używałam tego naszyjnika. Jest on po prostu bajecznie piękny, a jako że kolor pomarańczowy rezonuje ze mną najbardziej, jak dobrze mnie znacie. I jeśli chodzi o ten naszyjnik, to jest chyba tak jak każdy mój naszyjnik z kamieni naturalnych, Et Lumiere i również zostawiam Wam link do tego sklepu. To jest biżuteria, którą tworzy em, sama od zera i projektuje i robi swoje własne pomysły Beata, moja przyjaciółka, także Wam serdecznie polecam i wiem, że po prostu są pytania e, zwykle o to, co ja na sobie noszę, dlatego od razu Wam mówię, że ten naszyjnik również jest z Et Lumiere. Bardzo często w nim chodzę i to, co ja lubię w biżuterii Beaty, to to, że ona wygląda wiecznie tak, jak, e, jak po zakupie. Ja już biżuterię Beaty kupuję od momentu, w którym ona e, zaczęła tworzyć, czyli naprawdę już dobre parę lat mam em, niektóre z naszyjników i one po prostu wyglądają tak samo. Dużo osób się dziwi, ale naprawdę rewelacyjne. Rewelacyjne są to produkty. Bardzo Wam polecam. Teraz idzie w ogóle wiosna, lato. Bardziej się chcę stylizować, bardziej się chcę zakładać biżuterię. Ja w ogóle jestem ogromną fanką biżuterii, a kamienie naturalne to już w ogóle. Także jeżeli szukacie wysokiej jakości i bardzo wyjątkowych produktów, czyli nie na jedno kopyto, tylko coś, co realnie ktoś wymyślił i stworzył i włożył tą masę serca, no to Wam serdecznie polecam Et Lumiere. Na pewno się nie zawiedziecie. Kochani moi mili, dobrnęliśmy do końca. Mam nadzieję, że to zestawienie Wam się podobało. To były naprawdę hity. Ja bym o tych produktach mogła mówić i mówić. I to są realnie produkty, które ja polecam moim przyjaciółkom, moim bliskim, mojej rodzinie, moim znajomym. Ja wszystko Wam po prostu pokazuję jak przyjaciółce. Tak szczerze, kawa na ławę. No to są po prostu produkty, które są absolutnie wybitne. Wszystko to, co Wam dzisiaj pokazałam, to po prostu wiła woła. No, naprawdę szok. Szok, moi drodzy. Dajcie znać, na jaki film tutaj na profilu jeszcze czekacie. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, aby niczego nie przegapić. I niebawem widzimy się już w kolejnym e, filmie. Może jakiegoś vloga macie ochotę obejrzeć łączonego z kilka dni? Dajcie znać, czy wrócić z takim luźniejszym kontentem. E, chętnie poczytam komentarze. Jeżeli znacie któryś z tych produktów, to proszę napiszcie, co o nim myślicie. Chętnie wymienię się zdaniami, poglądami i jeszcze in, inni jakby będą mogli sobie poczytać o tych produktach o, realnie od osób, które je też przetestowały. Tymczasem życzę Wam miłego dnia bądź miłego wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Całuski. Pa!